Przeciętna osoba w każdym momencie swojego życia ma do wykonania co najmniej 150 różnych zadań, a nowe obowiązki nie przestają się pojawiać. Z powodu braku czasu i zasobów odsetek naszych niepowodzeń wzrasta wprost proporcjonalnie do długości listy rzeczy do zrobienia. Posiadając do dyspozycji tylko 24 godziny w ciągu doby, nie jesteśmy często w stanie uporać się ze wszystkimi zobowiązaniami. Co w takim razie zrobić, żeby stać się bardziej produktywnym i wydajnym? Nie tylko w teorii, ale w praktyce. W dalszej części filmu przedstawię Ci 4 kroki, które pomogą Ci w znaczącym stopniu uzyskać wzrost wydajności i produktywności. Bardzo często słyszymy, że żeby się realizować, żeby iść do przodu, musimy mieć jasno wyznaczone cele. I oczywiście cele są bardzo istotne, natomiast bardzo często nie brak celów, ale nadmiar celów powoduje, że nasza produktywność spada. Już tłumaczę. Często zdarza się, że robimy sztukę dla sztuki, czyli tak naprawdę bierzemy sobie za dużo rzeczy na swoją głowę, no bo przecież kieruje nami ambicja, kieruje nami nasze ego albo chęć pokazania się, jak dobrzy jesteśmy. Przyczyna tego to może być niskie poczucie własnej wartości albo, tak jak powiedziałem wcześniej, ambicja i chęć pokazania się. Nie ma w tym może nic złego, natomiast powoduje to bardzo często, że my jesteśmy przemęczeni. Jeśli nie zrobisz wszystkich rzeczy swojej listy, rzeczy do zrobienia, jeśli celów masz za dużo, jest ich nadmiar, to w momencie, kiedy nie uda ci się wszystkich zrealizować, zaczynasz kolejny dzień, nie tylko kładziesz się spać z poczuciem niespełnionego obowiązku, ale zaczynasz też kolejny dzień ze świadomością, że będzie trzeba nadrobić. Co, jak wiesz, zapewne powoduje, że nasza kupka rzeczy zaległych rośnie. Pamiętaj, że w produktywności nie chodzi o ilość, ale o jakość. Nie nadmiar celów, ale raczej dobieranie takich, które faktycznie przybliżają nas do realizacji naszego upragnionego momentu w życiu, do szczęścia, do sukcesu, cokolwiek sobie zażyczysz. I teraz bardzo ważne jest, żeby brać to pod uwagę. Pamiętaj, że nasz system operacyjny w głowie działa jak komputer. Już tłumaczę. Wyobraź sobie komputer, który otwierasz, jest nowy, świeży, jest tam świeżo zainstalowany system operacyjny, pamięć RAM nie jest zapchana niczym, otwierasz i wszystko działa bardzo szybko, prawda? A teraz wyobraź sobie komputer, który ma już trochę lat, jest wysłużony, ale dodatkowo jest zapchany mnóstwem aplikacji, pootwieranych programów, do tego bateria siada i jeszcze są potwierane, jest milion aplikacji. Jak pracuje się na takim sprzęcie? No właśnie, dokładnie tak samo działa nasz system operacyjny. Wszystkie tematy, które masz na liście, ale nie zrealizujesz, zostają z tyłu głowy. I o ile my uważamy, że jesteśmy w stanie się do nich zdystansować, je odrzucić na chwilę, to tak naprawdę one ciągle z tyłu głowy w podświadomości są i pracują w tle, co powoduje, że my się szybciej męczymy. Kiedy budzimy się każdego dnia rano, mamy 100% energii i musimy tą energią umiejętnie zarządzać, o tym będę mówił dalej. Czyli pierwszy krok to jest nie nadmiar celów, ale umiejętność mówienia nie na nowo pojawiające się cele, na nowo pojawiające się ekscytujące szanse i okazje, robienie tego, co naprawdę przybliża cię do twojego punktu, z punktu A do punktu B, jakikolwiek on dla ciebie by nie był.
Ustalanie priorytetów. I znowu, może się to wydawać wyświechtane, no bo przecież wszyscy wiemy, że należy wybierać odpowiednio priorytety. Przecież każdy to wie, dzisiaj w dzisiejszych czasach wszyscy wiemy wszystko. No niestety, to również jest umiejętność, którą nie każdy posiada, albo przynajmniej nie w takim stopniu, który powodowałby, że faktycznie nasza produktywność jest na bardzo wysokim poziomie. Już tłumaczę, co najlepiej zrobić. Jeżeli już masz oczyszczoną listę celów do zrealizowania w danym dniu, czyli pamiętaj, nie robimy sztuki dla sztuki, ale wybieramy rzeczy, które faktycznie wiemy, że jesteśmy w stanie zrealizować, to teraz z tego powinieneś czy powinnaś wybrać jeden priorytet na dany dzień. Mogłoby się wydawać mało, ale znowu jest to bardzo ważne. Jeśli wybierzesz jeden priorytet, możesz go nazwać motywem danego dnia, to to spowoduje, że ustalasz dla siebie zasadę. Ta rzecz, ten priorytet musi być zrealizowany niezależnie od wszystkiego. Nawet jeśli nie udałoby ci się zrealizować wszystkich zadań z twojej listy, to ten priorytet musi być zrealizowany. I teraz popatrz, jeśli dobrze to skonstruujesz, jeśli dobrze to skonfigurujesz, że tak powiem, to zrealizowanie tego priorytetu będzie takim mikrozwycięstwem. Spowoduje, że będziesz mieć to poczucie spełnionego obowiązku, nawet jeśli okazałoby się, że nie wszystkie cele z twojej listy zostały zrealizowane. To powoduje, że my się czujemy lepiej, w ten sposób ładujemy swoje baterie. I teraz jeżeli nauczysz się działać krok po kroku, najpierw z takim priorytetem jednym na dany dzień, z motywem na dany dzień, to jest duże prawdopodobieństwo, że za chwileczkę posiądziesz umiejętność robienia tego z kolejnymi zadaniami z listy. I będziesz też bardziej świadomie żyć, zamiast lecieć na autopilocie. Dlatego pamiętaj, najpierw nie robimy sztuki dla sztuki, tylko wybieramy odpowiednie rzeczy na naszą listę. W kolejnym kroku umiejętne dobieranie priorytetów, czyli jeden priorytet na dany dzień, czyli taki motyw przewodni. Krok trzeci to koncentracja, inaczej mówiąc laserowe skupienie. I tutaj muszę powiedzieć o czymś, co w mojej opinii czysto subiektywnej jest mitem, czyli o wielozadaniowości. Badania naukowe mówią o tym, że na całym świecie, uwaga, prawie 8 miliardów ludzi, jest tylko 3% ludzi, którzy faktycznie są w stanie uprawiać, że tak powiem, wielozadaniowość, czyli potrafią podzielić swoją koncentrację i być w miarę efektywnymi, podkreślam w miarę. Cała reszta, przypuszczam, że w tym ja i ty, no niestety tej umiejętności nie posiadamy, chyba że jesteś geniuszem, czego ci życzę. Natomiast wielozadaniowość jest w mojej ocenie mitem i powoduje, że my rozkładamy swoją energię nieumiejętnie, przez co nasza produktywność spada. No wyobraź sobie, że tak jak powiedziałem wcześniej, masz 100% energii i dzisiaj wybierasz 10 zadań do zrealizowania i na każde w tym samym czasie dajesz 10% swojego czasu i energii. Jak szybko będziesz realizować te zadania i z jaką jakością? No właśnie. Dużo lepszym rozwiązaniem jest laserowe skupienie, czyli skoncentrowanie się na wybranym priorytecie. Ale teraz, kiedy mówimy o koncentracji, to też bardzo ważne jest, żeby zbudować wokół siebie przestrzeń pełną zasobów, które popychają cię do tego, żebyś był lepszym człowiekiem, żebyś była lepszą osobą, żeby realizować te zadania łatwo i naturalnie.
Wyobraź sobie kartkę podzieloną na dwie kolumny. W jednej kolumnie po lewej stronie piszesz wszystkie rzeczy, zasoby, zdarzenia, cokolwiek by to nie było, które powodują, że twoje baterie się ładują, że rośnie w tobie entuzjazm, że masz większą chęć do pracy, że masz więcej energii, a po prawej stronie czy po drugiej stronie wyobraź sobie listę rzeczy, które zabierają ci energię, listę osób, które źle na ciebie wpływają. I teraz bardzo ważne jest, aby umiejętnie, świadomie wybierać takie rzeczy, takie zasoby, które nas popychają do wyższej produktywności. Czyli koncentracja w tym sensie to znowu zbudowanie przestrzeni, gdzie nikt nam nie będzie przeszkadzał. Wyłączenie telefonu komórkowego lub wyciszenie powiadomień. Wyłączenie w przeglądarce Facebooka, innych portali social mediów i tak dalej. Jest to bardzo ważne. My często machamy ręką, mówimy oczywiście, ja potrafię, tylko tu zerknę, natomiast pamiętaj, że to zabiera energię, wybija cię z rytmu. Jeśli dobrze ustawiasz swój harmonogram i pozwolisz, żeby cokolwiek wpływało na ciebie i dekoncentrowało cię, czyli tak zwane rozpraszacze, to niestety twoja produktywność będzie spadała. Dlatego po pierwsze, robimy listę rzeczy, które faktycznie są dla nas istotne i popychają nas z punktu A do punktu B. Dwa, wybieramy motyw przewodni na dany dzień, czyli jeden priorytet, który wiemy, że niezależnie od wszystkiego musimy zrealizować. I trzecie, to jest zbudowanie wokół siebie przestrzeni i otoczenie się zasobami, czy to są ludzie, działania, rzeczy, pożywienie, woda, cokolwiek by to nie było, co spowoduje, że możesz się fajnie skoncentrować i z większą energią iść do przodu. I punkt ostatni, utrzymuj zainteresowanie wykonywanym zadaniem. Wyobraź sobie, że wstajesz każdego dnia rano ze 100% energii. Wyobraź sobie taki pasek i to jest 100% twojej energii. Od rana do wieczora, przez cały dzień, przez całą dobę ta energia znika. Czy coś robimy, czy pracujemy fizycznie, czy pracujemy umysłowo, ta energia nam znika. Oczywiście my ją możemy też regenerować, doładowywać, natomiast ten pasek się zmniejsza. I teraz bardzo ważne jest, żeby umiejętnie, świadomie z tej energii korzystać. Zrobili kiedyś takie badania, bodajże w Stanach Zjednoczonych, ludzie sukcesu, czy to celebryci, aktorzy, czy wielcy biznesmeni, najgorsze decyzje podejmowali wtedy, kiedy ich energia była zupełnie wyczerpana. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że my często, znowu powiem o ego ambicji, my często chcemy zrobić bardzo wiele rzeczy. Albo popadamy w skrajności, albo nie robimy nic, albo chcemy nagle nadrobić i robimy zbyt dużo. I teraz, kiedy robimy zbyt dużo i nie dajemy sobie przestrzeni na regenerację, a jak wiemy, regeneracja jest bardzo istotna, to powoduje to, że ten nasz pasek energii się kurczy i jest na bardzo niskim poziomie lub jest go zero. I decyzje, które w tym momencie podejmujemy, są bardzo niskiej jakości, bardzo często, i to zostało sprawdzone naukowo, tak jak powiedziałem wcześniej, prowadzą do złych wyborów i do opłakanych konsekwencji. Dlatego bardzo ważne jest, żeby świadomie tą energią zarządzać, żeby nie stracić zainteresowania zadaniem. I teraz proste rzeczy, które możesz wprowadzić u siebie, to jest przykładowo podzielenie sobie pracy na sloty, na moduły. Czyli przykładowo 90 minut pracy, 10 minut przerwy.
Chodzi o to, żeby zarządzać energią umiejętnie, żeby utrzymywać ten stan ekscytacji, żeby się nie wypalić. Naprawdę jest to bardzo ważne. Dodam też, co możesz zrobić, to jest ustalenie konkretnego planu spotkań i trzymanie się tej reguły czasu, ale też harmonogramu całego dnia. Jeżeli założysz, że w pracy przykładowo spędzasz 8 godzin, to to 8 godzin poświęcasz na pracę w odpowiednio zaplanowany sposób. Ale po pracy nie zabieramy pracy do domu. I znowu ktoś teraz może powiedzieć, jasna sprawa, bardzo łatwo ci się mówi, no ale wiemy, jakie są czasy. Nie. Jeśli chcesz mieć większą jakość, większą produktywność, to musisz umiejętnie działać, to znaczy, że dokonujesz świadomych wyborów, to znaczy, że pracy nie zabieramy do domu. Może na początku będzie to trudne, jeśli przyzwyczaiłeś się lub przyzwyczaiłaś się działać inaczej, natomiast jest to bardzo ważne, żeby do tego dojść. I teraz to, co jest też ważne, planowanie dnia w 70%, a 30% zostawienie na rzeczy, które tak zwane wrzutki, które mogą się pojawić, na które nie mamy wpływu. Dlaczego? Jeśli masz ambicje, jesteś osobą, która chce zrobić bardzo dużo i zaplanujesz sobie 100% dnia, to masz pełny grafik, harmonogram. Wystarczy jedna drobnostka, wrzutka, która ci wpadnie, niezaplanowana i wszystko zaczyna się burzyć. No bo z czegoś trzeba mnie zrezygnować, jeśli jest to rzecz ważna. A to powoduje znowu frustrację, wkurzanie się, poczucie niespełnionego obowiązku i tak dalej, i tak dalej. Dlatego bardzo ważne jest, aby świadomie wybierać, ile energii chcemy i czasu przeznaczyć na dane zadania, żeby odpowiednio wchodzić w rolę, czyli jeżeli jestem w pracy, to jestem w pracy, jeżeli jestem w domu z rodziną, to jestem w domu z rodziną. Pamiętaj, że regeneracja jest bardzo ważna, żeby ten pasek naszej energii ciągle się regenerował, żebyśmy byli ciągle na wysokim poziomie wydajności. Więc wybieramy odpowiednio, co chcemy robić, kiedy chcemy robić i dzielimy to. Nie pracujemy ciągiem cały czas, ale wybieramy raczej taki sposób pracy, który powoduje, że mamy wysoki poziom wydajności, a kiedy czujemy, że jest czas, żeby się przejść na spacer, żeby porozmawiać ze znajomymi, to również nie ma w tym nic złego. Jak widzisz, produktywność można uzyskać. Powtórzę raz jeszcze, w produktywności nie chodzi o ilość, tylko o jakość. Jest to bardzo często źle rozumiane. Ludzie myślą, że mamy robić dużo, ale nie jesteś wyrobnikiem. Nie chodzi o to, żeby robić mnóstwo rzeczy i sztukę da sztuki, ale raczej, żeby budować produktywność, która w łatwy i naturalny sposób zaprowadzi nas na wyżyny i do realizacji naszych celów.